Witajcie. Dzisiaj taki temat, słuchajcie, jak pozwać psychiatrę, psychoterapeutę, psychiatrę, czy no, kogoś, szpital psychiatryczny i tak dalej. Ja nie zrobiłem tego jeszcze, ale tak naprawdę się zastanawiam w dwóch względach. Raz miałem coś takiego, że lekarka przypisała mi lek, który był w dawce zupełnie inny niż jest na ulotce. Tak, nie powinien być w takiej dawce przypisywany przy moim zaburzeniu. I potem w nocy się obudziłem i było w zasadzie bardzo, się okropnie czułem potem. I naprawdę sobie myślę, że no chyba wezmę, napiszę jakieś pismo w tej sprawie. Jest to udokumentowane całe leczenie moje. Jest tam ewidentnie błąd lekarski. No a druga sprawa to taka, to już będzie mi gorzej udowodnić, ale po prostu jeden lekarz mnie kilka razy okłamał, w sensie złożył, napisał totalny fałsz, inni pisali już prawie fałsz, ale ten już napisał totalny fałsz w tej mojej karcie. No po prostu mu się nie chciało ani mnie posłuchać, ani nic, po prostu spisał to, co mu się wydawało. Napisał tam, że mam się za Mesjasza i że zbawię cały świat, czy coś tam, nie? Nigdy nic takiego nie powiedziałem, nawet w głębokim kryzysie. Mesjaszem jest Jezus dla mnie, tak? Więc ja nie mogłem być. Potem lekarka rzeczywiście to skorygowała i druga napisała, że uważa się za brata Jezusa, bo tak jest w Biblii napisane. No tak, takie mam diagnozę, schizofrenię paranoidalną, bo się uważam za brata Jezusa. Tak? No ale ten pierwszy lekarz pisał coś takiego, nie? No i tak generalnie zastanawiam się cały czas, czy nie zrobić z tym porządek, nie? Dzisiaj, słuchajcie, rozmawiałem z Dorotą. Dorota jest też po kilku szpitalach psychiatrycznych. Ona ma za sobą epizod, że tak powiem, nie tyle psychiatryczny, co właśnie sądzenia się z psychiatrą. Więc da się, słuchajcie, da się. Zrobiła to, mówi, robi się to w ten sposób, bo każde pismo, tak czy inaczej, każdy proces, wszystko wymaga najpierw próby mediacji, więc napisała jakieś pismo mediacyjne właśnie do psychiatry. Napisała do niego pismo. To pismo oczywiście nie wyszło. Psychiatra oczywiście się nie skomentował tego za bardzo. Więc jak to nie wyszło, to poszła do adwokata z urzędu. No akurat adwokat z urzędu nie wszystkim przysługuje, on chyba zdaje się do 26 roku przysługuje wszystkim. No ale można też bez adwokata z urzędu. No i potem był normalnie w sądzie proces. Rachciach, chwilę potrwało, tak. Wiele nie zyskała, zyskała chyba 700 zł, z tego co pamiętam. Zawsze coś, ale mało tego. Lekarz zmienił pracę, zmienił sobie miejsce, że tak powiem, pracy, pracuje w innym ośrodku, w innym mieście i podobno teraz stał się zupełnie inny. Tam akurat poszło o to, że Że lek powinien być przypisywany ze względu na... Dawka leku powinna być uwzględniająca wagę pacjenta, tak? Ten lekarz w ogóle totalnie olał wagę pacjenta i przypisywał złą dawkę leku. Więc słuchajcie, jak najbardziej takie rzeczy się da robić, jak widać, tak? Podstawowa sprawa to pismo mediacyjne. Ja chyba takie pismo mediacyjne napiszę w sprawie tego leku właśnie, co mi tam w Pruszkowie przypisali, tą dawkę za dużą jak na moje zaburzenie, tak? No na ulotce jest zupełnie inne, jest, czytam taką ulotkę w internecie, są takie ulotki lekarskie, tam jest zupełnie w ogóle inne zalecenia, tak? W ogóle wbrew zaleceniom mi to lekarka przypisała, bo ona co tak myśli, że tak można, tak? Ona tak myśli, że tak można, no to sobie pomyśli teraz, jak to naprawić, tak? Że to jednak tak chyba nie można. Jak już sobie tak myśli, tak? Bo to każdy u nas w Polsce jest najlepszym lekarzem, nie? Jak to już Stańczyk udowadniał. Więc chyba napiszę najpierw takie pismo mediacyjne. Czy pójdę z tym do sądu dalej? Tego nie wiem. Na razie zacznę od tych chyba dwóch pism mediacyjnych. Właśnie w sprawie tego, że ten lekarz tutaj w Krakowie, w szpitalu wojskowym, że tak powiem, mam podpisaną totalną nieprawdę na swój temat, tak? Uważam, że zostałem skrzywdzony, zmanipulował mnie, kłamiąc mi, żebym podpisał te papiery, że się zgadzam na leczenie i tak dalej. Mówił mi po prostu jakieś wyimaginowane rzeczy. Uważam, że mimo że ja byłem w stanie dosyć kiepskim, to nie należy mnie manipulować, kłamiąc mi wprost, nie? Oni mi po prostu wprost kłamali, tak? Więc uważam, że napiszę w tej sprawie właśnie pismo mediacyjne i w tej drugiej sprawie też napiszę chyba pismo mediacyjne. Co z tym dalej zrobię, tego jeszcze nie wiem, tak? Nie mam pojęcia, w każdym razie zacznę od tego, zobaczę, czy mi cokolwiek odpowiedzą. Jak mi cokolwiek odpowiedzą, to jak mi odpowiedzą, tak? Więc to jest takie... W każdym razie słuchajcie, jeśli macie jakąś taką sprawę, gdzie lekarz ewidentnie coś robi przeciwko wam, ewidentnie się pomylił z lekami, czy nie chce zmienić leku, czy coś się dzieje, tak? Mi na przykład długo nie chcieli zmienić leku, mimo że miałem wszystkie skutki uboczne. Lekarz powinien patrzeć na to, widzieć skutki uboczne i powinien zmienić lek, tak? Jeśli widzi skutki uboczne, tak? Nie powinien się upierać, że ty nie masz siedzieć w tym leku i tak dalej. Nie, no to wszystko są, że tak powiem, od tego jest ten niby psychiatra, lekarz, czy ktoś taki, tak? No po prostu, no, najpierw piszecie pismo mediacyjne do tego kogoś, trzeba sobie kopię zachować, tak żebyś też mieć, co tam się napisało, potem to do pozwu będzie potrzebne, no a potem już kombinować z pozwem, jeśli to pismo nie zadziała, tak? Mówię, ktoś, kto ma tam, są, trzeba wpisać w internecie, słuchajcie, adwokat z urzędu, coś takiego i tam są pewne, jeśli ktoś jest chyba zaś na rencie, czy na czymś takim, to na pewno może mieć tego adwokata z urzędu, z tego co pamiętam, do 26 roku może mieć i takie tam są warunki, kto może tego adwokata z urzędu mieć, więc takie rzeczy można załatwić. On pomoże coś tam, no, czy się to będzie wygrane, czy nie wygrane. Da się takie rzeczy załatwić, jak widać. Powodzenia, słuchajcie.
Załatwiajcie, walczcie o swoje, nie? Jeśli macie o co, tak? Ja po prostu w tych chorobach, które my mamy, po prostu czasami jesteśmy tak zmarginalizowani, tak już dobici po prostu wszystkim, że niczego się nie dajemy, że czasem po prostu trzeba stanąć, że tak powiem, okoniem i zrobić coś w tej sprawie, nie?